O, pan Dawid Jasper!
Siema.
Jasper! Jasper, o kurwa, siema byku!
Siema, co ty robisz z tą kierownicą?
Kurwa, jadę do ciebie, mordo, patera, zium, kurwa, zium. Co tam u ciebie, wariacie?
Jesteś, jesteś zjebany.
Ty też.
Ty bardziej, kurwa.
Ja pierdolę, Dawid Jasper.
To nie, Daniel Magical, Daniel Magicala spotkałem, kurwa.
Tak, Magicala? Ej, gdzie jest Miśka?
No, przypominaj. Spierdalaj z tą miśką. Siema.
Powiedzieć.
Cześć. Hej.
Elo.
Co tam? Kolejna patologia. Kurwa. Patola jebane. Cześć dziewczyny.
No cześć.
Co, co tam? No co tam? Witam. Dawid Jasper, witam serdecznie. Kłaniam się nisko po same kule.
No bardzo dobrze u nas ogólnie. A u ciebie?
Co? Powtórz to jeszcze raz.
No jak tam u ciebie?
Dobrze live'a robię.
A, live'a robisz.
dwieście pięć osób.
O Jezus, to tak dużo!
No.
Wiesz co, robię tyle samo miałam na...
Czekaj, czekaj, czekaj. Co to jest za Pokémon tam po prawej? Po lewej, po lewej.
Po lewej, a ty drżysz w ogóle kierunki?
Lewa, lewa strona. Ona trzyma tak rękę.
O Jezus, Jezus Maria, masakra, masakra.
Wiesz, jesteś patusem, jesteś patusem.
Proszę cię.
Takie patologie jak ty się tępi.
W ogóle co ty robisz? Co ty robisz? Ile ty masz lat?
Tępi się w taką pat... Zamknij mordę, zamknij mordę.
dwadzieścia pięć i robisz na live na Omegle?
Zamknij mordę, ja teraz gadam. Król słucha, król mówi, podwładny słucha. No i krótki temat. Cześć dziewczyny.
Siema, stary chuju.
Ej, nie wyzywajcie mnie. O ty kurwo szmaciuro jebana. O hej.
Mam.
No hej dziewczyny.
Jak z kim? Jak z kim?
Hej, co tam? Co jecie? Co jecie?
Z Anką, albo z tobą, albo z Mateuszką.
Co jecie? Co jecie? Kolejne patusy, kurwa.
Dawid.
Siema.
O, siema!
Robię live'a, ogląda was dwieście pięć osób na live'ie.
Okej. Fajnie! Jest! Jaki z TikToka, bałwanie!
Co za patusy, kurwa.
Trochę.
Cześć.
O, no ten to ciekawy chłopak, aż się zakochałam.
Ja? Co ty?
No.
Ile ty masz lat, dziecko?
Ja? Dziecko? Ja mam piętnaście.
No to spierdalaj z Omega, jak masz piętnaście, lampyciaro. Hej, hej, co tam?
Dawid Jasper?
No cześć, witam, witam.
Cześć, cześć, co tam?
Jak tam u ciebie?
Ej, w porządku wszystko.
Powiedz jeszcze raz, jak masz na imię, bo zapomniałem.
Jak ja mam na imię?
Tak.
Yy, Amela.
Amela, to bym ślony, czy powiedz prawdę?
Co? Nie, mówię prawdę.
Amela, ile masz lat? Bo zapomniałem.
A szesnaście. Smacznego.
Jem paluszka.
Smacznego.
Dzięki. Patus, kurwa. Patuska. Szesnastoletnia, kurwa, to szuka atencji na YouTubie, kurwa. Trzeba być patusem i szukać atencji na YouTubie ogłoś. Siema. Siemano. Siema, mordo. Co tam?
A dobrze, a tam?
Dobrze robi live'a, ogląda was dwieście pięć osób na live'ie.
Nas?
Tak.
O M G.
Macie tu nazwę YouTube. O, kamerę wam ścięło.
A.
Co za patus. Kurwa, co za patusy jebane. Cześć. Hej, hej, co tam? Kolejna patuska, kurwa. Małoletnia, kurwa. Tu szuka atencji, kurwa, żeby dupy dać, kurwa. Hmm. Szuka frajerów, kurwa, na Omega. Hej, hej, co tam?
No to właśnie no nie ma coś, nie?
Hej, dziewczyny, hej, dziewczyny. Hej, co tam? Kolejny patus, kurwa, patuski. Siema, mordo. Kolejny patus, kurwa, patologia. Kolejna patologia, siema.
Siema, byku.
Smacznego.
Dzięki, dzięki. Co tam?
Ja im paluszka słonego.
Smacznego, smacznego. Co tam?
Co to jest za ta tapeta tam z tyłu?
To jest y, Sosnowiec.
A nie Nowy Jork?
Nie, to jest Sosnowiec.
Ale w Sosnowcu nie mają takich y, budowli, tylko w Nowym Jorku mają.
Nie, to jest nowy. Dlatego. I co tam?
A nic, live'a robię, live'a.
Ty. Live'a? Serio? To jest twoja nazwa?
Tak, wysłałem ci nazwę, dwieście pięć osób.
A na czym? Na czym robisz live'a?
Na YouTubie.
Ta?
No.
To sobie sprawdzę, czekaj. Ty, a czemu Rysio napierdala miśkę? Pedofilu z Pabianic.
Czemu on napierdala miśkę, twój tata?
Dobra, zamknij ryja.
Rozmawiać.
Cześć dziewczyny.
Mogę się
Co za kurwa lampy czary. Cześć. Lampy czara kolejna. Siema.
Mm. Siema.
Co tam, mordo?
A wszystko w porządku u ciebie?
Dobrze, robię live'a, oglądacie dwieście, dwieście siedem osób. A, rozłącz się patrz, zjebany. Siema!
Patrz, kurwa, Dawid O kurwa! <laughs> Siema, Dawid!
Zagrajcie coś, zagrajcie coś razem.
Co? I my, a, jesteśmy na streamie?
Zagrajcie coś. No jesteście.
<laughs> Nie, nie, no to chyba nie będziemy grać, ale pozdrawiamy dla widzów.
Zagrajcie, zagrajcie, proszę was.
Pozdrawiamy dla widzów. Nie będziemy.
Zagraj, zagraj coś. A kolejna kurwa patologia. Kurwa, ile tych patologii na tej jebanej YouTubie. Patusów jebanych. Cześć. Kolejna patuska. Lapyczara. Kolejna. Siema.
Siema.
Kolejny, kolejna patologia. Kolejna patologia. Siema.
Ten. O, siema.
Siema Chińczyk, co tam? Co tam Chińczyk? Cin cin ciła, cin cin ciła.
Dobrze, dobrze, nie, dobrze, dobrze.
Jak jesteś Chińczykiem, bo masz skośne oczy.
Ty jesteś grubasem.
A jesteś Chińczykiem. A jestem grubasem, ale mi pocisnął. Ale mi kurwa pocisnął. Siema.
Co jest? Jasper!
Siemano.
Dawid Jasper!
Siema.
Co tam u ciebie?
Robi live'a.
Ja cię kręcę.
Kolejny patus kurwa się rozłączył. Kurwa, ile tej patologii, no, kolejne patuski. Cześć. Kolejna patologia. Lampyciary jakieś. Lampyciary. Siema mordo. Kolejny patologia. Kolejna patologia. Pierdolę to omegle, kurwa. Jeśli mam się wkurwiać niepotrzebnie, kurwa, żeby to mnie tego stresowało.